Siemaneczko, jak to dobrze, że ja dla was nagrywam, przynajmniej jest okazja znowu się ogolić. Od razu lepiej, przejdźmy do odcinka, nie będzie długi, tak więc zapraszam. Dzisiaj odcinek będzie trochę obywatelski, więc przenieśmy się na dwór, tam wam wszystko powiem. Niektórzy pewnie się domyślili, inni jeszcze nie. A jak temat obywatelski, to chodzi o niedzielne wybory do Europarlamentu. Ogólnie zauważyłem, że wiele moich rówieśników, jak i znajomych nic nie mówi o wyborach, które będą w niedzielę. Mało kto się tym interesuje. A źle, ponieważ mamy prawo głosu, więc skorzystajmy z tego, żeby później nie narzekać, że coś o nas bez nas. Mamy takie możliwości, to zagłosujmy. Ja sam brzydzę się polityką i mnie to w ogóle nie interesuje, ale jak mogę zagłosować, to idę zagłosować, żeby później nie narzekać. Po odbytych wyborach ludzie tłumaczą się tym, że nie byli na wyborach, bo nie mieli na kogo głosować. Po prostu idź, zagłosuj na nazwisko nawet, które ci się podoba. Oddasz swój głos, twój głos będzie ważny, a może dana partia czy dana osoba dostanie się do danej instytucji.
I'm craving that you would stay. You're the one who set my breath. I can get out of my head. This no never ends, 'cause you are my, I'm a thing, I'm a.
W tym roku w maju obchodziliśmy piętnastolecie, odkąd jesteśmy w Unii Europejskiej, czyli to pół mojego życia. Tak więc idę zagłosować na naszych rodaków, niech dostają się do tego Europarlamentu i coś tam znaczą. Może. Tak więc młody Polaku i młoda Polko, idź zagłosuj w niedzielę tak jak chcesz. Ważne, żebyś był na tych wyborach, żeby frekwencja była wysoka, bo jeżeli tylko jedna trzecia społeczeństwa idzie do wyborów, to to jest bardzo zły wynik. Zresztą nie wiem, czy chociaż jedna trzecia idzie do wyborów. Po prostu zróbmy to, żeby frekwencja była jak najwyższa i żebyśmy później nie mieli podstaw do narzekania, że a bo wybrali takiego i owego. Wybierzmy sami.
Uh, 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 uh. Are you saying?
Dzisiaj tak króciutko, ponieważ drażni mnie to, że Polacy mówią, że nie mieli prawa głosu czy coś. My mamy prawo głosu, tylko sami nie chodzimy. I dla mnie to jest istotny problem, że frekwencja w Polsce jest tak niska, a narzekać każdy potrafi. Masz głos, zagłosuj. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za ten krótki odcinek i że wysłuchaliście moich problemów. A jeszcze chciałbym z tego miejsca złożyć mojej przyszłej małżonce najserdeczniejsze życzenia imieninowe, bo mówi, że nigdy o niej nic nie ma na vlogach, tak więc Asiu, wszystkiego najlepszego.
Are you saying uh, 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 uh? Are you saying uh, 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 uh? Are you saying uh, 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 uh? Are you saying?